Kamińska Beata. siedemdziesiąt siedem razy. Choć wykonać się musi wszystko do końca, tak trudno zrozumieć serca zatwardziałe. Czasy ostateczne, zimne, coraz mniej słońca, z ludzkiej obłudy i fałszu problemy niemałe. Człowiek bardziej zwierzęciem drugiemu, czyha na porażkę jego, piana już leci. Nie przebaczy ani razu swemu bliźniemu. Aureola miłości wypaliła się, nie świeci. Wszyscyśmy już teraz zaszufladkowani, oziębli, nie czuli, w oczach głębokie nic. Niewidzialni dla innych, zamaskowani, pełno zdrajców, kłamców nadal i nierządnic. Wszystko przekroczyło wszelkie granice. Choć tyle szans mieliśmy na poprawę. Przeżyliśmy, owszem, niejedną nawałnicę. Tylko czy zdaliśmy sobie z tego sprawę? Ojciec tak ukochał nas miłosiernie, że siedemdziesiąt siedem razy wyciągał swe ręce do pomocy, a my nadal wbijamy mu w głowę ciernie i dopuszczamy się wzajemnej przemocy. Wystarczyłoby kochać i winy przebaczać, brać przykład od samego Ojca w niebie, pokutę swoją mocno żałować i wypłakać, spojrzeć na nowo z miłością na siebie. Ratujmy się wszyscy, póki możemy, bo nigdy nie znamy dnia ani godziny. Jeśli teraz siebie nie wspomożemy, skończą się ziemskie narodziny.